Program sponsoruje producent batonu.
Na film zaprasza firma Dumel, dystrybutor kolejek serii Tomek i Przyjaciele.
Lotto. Wygrana pada od kul.
Przyjemność oglądania zapewnia Telepizza, oferująca pizzę z dostawą do domu. Telepizza. Naszym sekretem jest ciasto.
Uwolnij energię.
Sponsorem programu jest producent napoju energetycznego Dominator.
Na film zaprasza producent telewizorów plazmowych Wiera.
Panasonic.
Na film zaprasza Interia.pl. Las Vegas wśród portali.
Od tego się zaczyna.
Sponsorem programu jest właściciel platformy sprzedaży wycieczek i sieci salonów wakacje.pl.
Sponsorem programu jest właściciel portalu cinkciarz.pl, kantoru wymiany walut online.
Sponsorem programu jest Telekomunikacja Polska S.A., dostawca cyfrowej usługi Octopus ISDN.
Kenia! Oko w oko z przygodą!
Na program w stylu London Look zaprasza sponsor, producent kosmetyków Rimmel. Rimmel. Get the London Look.
Sponsorem programu są składywęgla.pl.
Sponsorem programu jest właściciel serwisu skgo.pl. SKGO włącza rozrywkę.
Focus TV. Otwiera świat.
Na film zaprasza Radio Z. Radio Z. Siła muzyki.
Z rdečim na rdečo preprogo.
Polskim skoczkom kibicuje Śnieżka. Producent kolorowej farby do ścian i sufitów Śnieżka Max.
Egzorcysta za niecałe 300.
Kawał ciężkiego metalu. Siwy dym. Program sponsoruje producent batonu!